Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoją chwałę. Nie da się tego porównać. To jest po prostu tak wyjątkowa sytuacja, bo przecież każdy ksiądz jest święcony po to, żeby głosić Słowo Boże, sprawować sakramenty, szczególnie mszę świętą i zachęcać ludzi do Kościoła. A, a, a w tej chwili no, mamy taką sytuację, że trzeba powiedzieć ludziom, to nie przychodźcie. To nie, nie ma z czym tego porównać. Tutaj jest parafia, gdzie jest czterech księży. Oprócz księdza proboszcza jest ksiądz wikariusz, rezydent i ksiądz senior. A, i w tej trudnej sytuacji, w jakiej wszyscy jesteśmy, to akurat powoduje, że mamy dobre relacje i wspieramy się, umacniamy, rozmawiamy. To tylko pomaga nie tylko przetrwać ten trudny czas, ale również i dobrze przygotować się do wypełniania naszej posługi duszpasterskiej. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy.